Dobry wieczór, Marta Grzywacz.
I Filip Łobodziński, Wiadomości. Zaczynamy od najświeższych danych na temat uciekinierów z Kosowa, przekazał je rzecznik Wysokiego Komisarza O N Z do spraw uchodźców Chris Janowski. To są to już poważne liczby i to siedemset kilometrów od naszej granicy. Od początku ataków NATO na Jugosławię z Kosowa uciekło lub czeka na granicy czterysta tysięcy osób. Ponieważ serbska ofensywa trwa już rok, w tym czasie swoje gospodarstwa opuściło osiemset trzydzieści jeden tysięcy Albańczyków. Wieczorem rozpoczęła się ewakuacja kosowskich uchodźców do państw NATO. Pierwsze grupy pojadą do Turcji i Norwegii.
Według wyliczeń Wysokiego Komisarza O N Z do spraw uchodźców w Macedonii znalazło się już sto dwadzieścia tysięcy kosowskich Albańczyków. Od wczoraj przybyło tam pociągami lub piechotą około sześciu tysięcy nowych uciekinierów. Kolejka oczekujących na granicy jugosłowiańsko-macedońskiej wynosi dwadzieścia pięć kilometrów. Rekordowa liczba uchodźców, bo aż dwieście trzydzieści tysięcy, dotarła do Albanii. Najmniej jest ich w Czarnogórze, trzydzieści pięć tysięcy. Światowy Program Żywnościowy uruchomił most powietrzny z pomocą dla uchodźców z Kosowa. W stolicy Macedonii Skopje wylądowało od rana ponad trzydzieści samolotów. Trzy transportowce C sto trzydzieści z pomocą humanitarną przyleciały z Włoch do Albanii. Jutro poleci tam sześć maszyn, a od środy będzie ich latać po dziesięć dziennie. W ramach tej akcji do uchodźców dotrze między innymi milion dwieście tysięcy dziennych racji żywnościowych, dar od rządu Stanów Zjednoczonych. Wczoraj do Albanii przysłano dwadzieścia dwa tysiące takich porcji, a do Macedonii piętnaście tysięcy. Dostarczono również mąkę dla piekarni w Tiranie, Kukes i Durrës. Pracują one bez przerwy na potrzeby uchodźców. Tymczasem Rosja postanowiła wysłać pomoc do Belgradu. Ludność Jugosławii otrzyma ubrania, żywność i leki wartości ponad miliona dolarów.
Ze stu dwudziestu tysięcy uchodźców, którzy uciekli z Kosowa do Macedonii, osiemdziesiąt pięć tysięcy nadal koczuje na granicy z Jugosławią. Możemy ich stamtąd przewieźć w ciągu dwóch dni. Mamy takie możliwości. Potrzebna jest tylko zgoda władz macedońskich, zapewniają przedstawiciele Wysokiego Komisarza O N Z do spraw uchodźców.
Jazince, niewielkie przejście graniczne jest wciąż otwierane i zamykane. Nawet wówczas, gdy jest otwarte, do Macedonii wchodzi niewiele osób. Bardzo wolno trwa rejestracja uchodźców. Po drugiej stronie tłum stale rośnie. Podobno ludzie koczują wzdłuż odcinka drogi o długości ponad dwudziestu kilometrów. Kolejka wkrótce będzie większa, bo z Kosowa napływają wieści o kolejnych serbskich represjach. Wypędzonym z Uroszowaca i kosowskim Mitrowicy Albańczykom wydaje się, że właśnie tędy najszybciej trafią do bezpiecznej Macedonii.
Ja czekałam trzy dni, tam jest strasznie, a niektórzy czekają ponad tydzień.
Policije. To je izgleda policijska, policijska država.
Niestety także macedońscy policjanci i żołnierze źle nas traktują, krzyczą i grożą bronią.
To, je, to mene ne sviđa.
Do tego piekła nikt nie wchodzi, nie pozwalają macedońscy żołnierze. Żywność podawana jest ponad głowami policjantów, władze nie puszczają nawet lekarzy.
Uh, on the border is extremely hard, and uh, a large number of uh,
Sytuacja jest bardzo ciężka, brakuje żywności i lekarstw. Tu na granicy można pomóc niewiele. Sytuację miały poprawić obozy przejściowe, miały zapełnić się uchodźcami. Dopiero tu miano ich rejestrować i rozsyłać później do rodzin lub innych obozów. Okazało się, że taką funkcję spełnia tylko jeden obóz koło Blacze. Inne są prawie puste. Jesteśmy tu od wczoraj, nasza rodzina pochodzi z Prisztiny.
Nine, nine.
Pogubiłam się z rodziną, nie mam z nimi żadnego kontaktu. Uchodźcy nie wiedzą, na jak długo tutaj trafili. Obozy mogłyby przyjmować o wiele więcej osób, gdyby nie wręcz ślamazarne tempo rejestracji uchodźców przez władze macedońskie. Przedstawiciele międzynarodowych organizacji humanitarnych nieoficjalnie po cichu zaczynają mówić o celowym działaniu.
At Jajce, they will start rediverting trains back to Blace, and this could be uh, quite a big problem.
Urząd Wysokiego Komisarza O N Z do spraw uchodźców chciał rozwiązać problem wąskiego gardła, czyli rejestracji.
Thus far, the Macedonian authorities have only registered twenty thousand officially.
Zaproponowaliśmy, że pomożemy w rejestracji, że będziemy to robić w specjalnych obozach. Niestety macedońska strona odrzuciła tę ofertę.
А, досега македонската влада официјално а, има.
W innych sprawach do współpracy z Macedończykami organizacje międzynarodowe nie mają żadnych zastrzeżeń. Skopje, Piotr Górecki, Wiadomości.